Cute PJs.
Klawa piżamka.
I'm tired, Damon.
Jestem zmęczona.
Brought you this?
Przyniosłem coś.
I thought that was gone.
Myślałam, że zaginął.
Thank you.
Dziękuję.
Please give it back.
Oddaj.
I just have to say something.
Muszę coś powiedzieć.
Why do you have to say it with my necklace?
Trzymając w ręku naszyjnik?
Because what I'm about to say is
Nigdy nie postąpiłem bardziej samolubnie.
probably the most selfish thing I've ever said in my life.
Damon, don't go there.
Zostaw.
I just have to say it once. You just need to hear it.
Muszę to powiedzieć, a ty usłyszeć.
I love you, Elena.
Kocham cię, Eleno.
And it's because I love you that
I dlatego
I can't be selfish with you.
nie mogę być egoistą.
Why you can't know this?
A ty nie możesz tego wiedzieć.
I don't deserve you.
Nie zasługuję na ciebie.
But my brother does.
Ale mój brat tak.
God, I wish you didn't have to forget that.
Szkoda, że to zapomnisz.
But you do.
Ale musisz.